Przedstawiamy wysokiej jakości elektroniczne przełączniki ciśnienia firmy Coelbo. Wyłączniki w zależności od modelu mogą sterować pompami jedno- oraz trójfazowymi i chronią pompę przed suchobiegiem, przeciążeniem oraz niskim i wysokim prądem. Posiadają wbudowany cyfrowy manometr, czytnik prądu oraz wewnętrzny przetwornik ciśnienia. Ciśnienie uruchamiające i zatrzymujące można ustawić za pomocą prostego i przyjaznego panelu sterowania w zakresie kolejno od pół do siedmiu bar oraz od jeden do ośmiu bar. Switchmatic dwa T Kit to wersja rozszerzona o zintegrowane złącze trójdrożne oraz wbudowany zawór zwrotny. Taka konstrukcja pozwala na pełne sterowanie i zabezpieczenie pompy bez osprzętu. Trwałe urządzenia firmy Coelbo znajdziecie na stronie do studni kropka p l.